Cześć. Dzisiaj zajmiemy się faderem mocy efektu pozycji oraz jak to zrobić, by na przykład ten nasz fader regulował nam flyout, zasięg flyoutu, ale nie wpływał na dimmera, czyli żeby dimmer cały czas działał w maksymalnym zakresie, a tylko moc efektu ulegała zmianie. Dodatkowo zrobimy coś takiego, żeby wybrany efekt dimmerowy miał mniejszy priorytet niż efekt pozycji. Czyli w tej chwili mam jakiś tam efekt na dimmerze. Jeśli włączę sobie nawet na małą wartość naszego flyouta, to nasz flyout przejmuje również efekt dimmera. Jeśli sobie przełączę na efekt pozycji, przykładowo kółka, no to nie mamy tam dimmera, więc efekt dimmera nam wskakuje, ten, który był. Ale jak sobie coś takiego stworzyć? Przejdźmy sobie tutaj. Jak to nam działa? Tutaj mam trzy cue listy efektów pozycji dla trzech grup. Zajmiemy się tym. Jak to jest tutaj zrobione? Tutaj mamy po prostu efekty pozycji. W tej chwili są niepodpisane, bo gdzie indziej są nazwy, ale to jest nieważne. Generalnie, chcąc zrobić to najprościej, dopisujecie sobie efekty pozycji do każdego z cue, podpisujecie sobie i robicie sobie jako goto. Jak widzicie, w tej chwili mam cue 31. Jak zmienię sobie efekt, mam cue 43. Dobra. Jak to jest zrobione? Najpierw zobaczmy, co nam tu się dzieje, gdy podnoszę, opuszczam ten fader. To jest Playback Master. Dlaczego Playback Master, a nie po prostu jakiś executor? Ano dlatego, że z poziomu pluginu Lua możemy sczytać wysokość tych Playback Masterów, wysokość egzekutorów nie możemy sczytywać. Więc w późniejszych krokach możemy sobie oczywiście zapisać nasz poziom Playback Mastera, zapisać sobie drugi i płynnie go przywoływać. W przypadku egzekutorów nie byłoby to możliwe. No więc, co się dzieje, jak opuszczę fader?
Tym się na razie nie zajmujemy. To są dodatkowe pozycje do efektu, czyli jeśli sobie wybiorę pozycję na przykład taką i mamy efekt kółka, to jak podniesiemy sobie PosFX-a, to on mi od razu leci w tą pozycję i od tej pozycji robimy sobie moc efektów. Wyłączając, wraca nam do pozycji standardowej, którą ustawiliśmy. Napiszcie, czy chcielibyście się dowiedzieć, jak coś takiego zrobić. Dobra, wracamy do naszej podstawowej funkcji. Podnosząc fader, jak widzimy, tutaj nam się zmniejsza, a gdy fader jest na 0, tutaj mamy 0. Gdy fader troszeczkę nawet podniesiemy, tutaj już nam wskakuje full. A dlaczego by tego nie regulować po prostu temp faderem? Ano dlatego, że po pierwsze, gdy zmieniamy cue, ten temp fader nam nie zadziała, tylko będziemy mieć od razu fulla. Spróbujmy sobie skopiować to. Wyłączmy sobie na razie to. Wyłączmy sobie na razie to. I w tej chwili tak. Teraz mamy normalny master. Ustawmy sobie temp fader. Mamy sobie nasz temp fader. Jak widzimy, od razu jest ten problem, że nasze efekty dimmera dalej trochę działają. Naprzemiennie z efektami dimmera we flyoutie, nie? Jeśli zmienimy sobie efekt, to jak widzimy, on ma od razu maksymalny zakres. Tutaj nie da się tego regulować, dopiero jak wyłączymy, włączymy, to dopiero nam się to reguluje. No i jak widzimy, dimmer w pełni działa dopiero przy maksymalnym. No to dobra, wyłączmy to sobie i wróćmy do tego tak, jak jest tutaj. Jak jest zrobiona ta sekwencja w ustawieniach? Mamy tutaj fader LTP i to jest master, czyli tym regulujemy tylko dimmera. Tutaj jak już troszeczkę wrzucimy, to od razu zacznie nam się robić ten efekt. Zobaczcie.
Tak jak widzicie, efekt się robi od razu po podniesieniu fadera, a dimmer się nie robi. Chcemy to zrobić dokładnie odwrotnie, czyli żeby dimmer się od razu robił, a żeby efekt pozycji działał jako zakres. Więc musimy sobie zrobić drugiego fadera, już temp fadera, tylko wyłączający efekt pozycji. Więc jeśli tutaj mamy teraz z dimmerem, jak widzimy, to podnosząc temp fadera, jak widzicie, działa nam to tak, jak chcemy, czyli dimmer cały czas działa, a tutaj zmniejszamy tylko zakres efektu pozycji. No jeśli sobie tutaj damy na fulla, to widzimy, że mamy jedynie ten problem, że wciąż mamy efekt dimmera działający. A chcemy, żeby było tak, że dajemy to tu i wraca nam ten efekt dimmera, który był. Czyli podsumowując, tak mamy z faderem na samym dole. Gdy podnosimy fader, to ma nam od razu wskakiwać, żeby efekty dimmera na przykład we flyoutach działały od razu, a tym sobie regulujemy zakres efektu pozycji. Oczywiście zrobimy to DMX Remote'em. Czyli mamy tutaj dwa kanały do sterowania. Jeden kanał do sterowania to jest odpalenie tego, czyli podniesienie po prostu fader na full od razu, a tutaj mamy zainwertowany dimmer, czyli jak mamy fader na 0, to tu ma być na 100, jak mamy fader na 100, to ma tu być na 0. Więc w takim przypadku mamy dwie możliwości. Albo tworzymy sobie fiksturkę, gdzie mamy dwa kanały i sterujemy jednocześnie pierwszym kanałem, gdzie jak go podnosimy już na 1%, to DMX jest na fulla, a drugi kanał jest po prostu inwertem tego dimmera. Lub robimy to w drugi sposób, czyli osobno mamy fiksturkę, gdzie jak podnosimy, mamy od razu full, a osobno mamy fiksturkę, gdzie mamy inwerta. Teraz przejdźmy sobie do patcha. Tutaj mamy PostFX on i PostFX Stomp. Tak jak mówiłem, te dwa kanały są po prostu na fulla pod tym cue. Tak samo kolejne dwa pod tym cue, kolejne dwa pod tym cue. Tutaj mamy zaassignowanego Playback Mastera. Oczywiście, jeśli nie potrzebujemy korzystać z Playback Masterów, możemy tym bezpośrednio sterować. I tak samo jak widzimy, jeśli tutaj włączę sobie, mogę faderem od tego sobie regulować tak samo. Dobra, jak są zrobione te nasze kanały sterujące? Włączający, jak pamiętamy, ma nam od razu włączać po podniesieniu fadera, niezależnie na jaką wartość. Mamy tu zwykłego dimmera dodanego na pierwszym kanale. I tutaj mamy zaassign profile. Tu mam taki profile. I ten profil wygląda tak, czyli w 0% mamy 0 w DMX-ie, a już przy 1% wskakuje nam full w DMX-ie. Tak jak widzicie, bardzo prosto. Drugi mamy invert dim i to jest jeszcze prostsze, czyli mamy dimmer też na pierwszym kanale i invert zaznaczony. Tutaj już nawet nie trzeba żadnych profili robić. Tu mamy 99.1, 99.2. W Remote Inputs, jak widzicie, mamy tutaj jedno i drugie jako fader, jako fader na warstwie 106, tu jest 184, czyli tutaj, tak jak mówiłem, to jest nasz efekt pozycji, a tu jest 85, czyli nasz fader od stompa efektu pozycji, bez efektu dimmera, tylko stomp efektu pozycji. I jak widzicie, to są teoretycznie buttonsy, które mają no tylko jeden przycisk, ale można do nich wpisać sterowanie faderem. Bo jak widzicie, tutaj mogę ręcznie też podnieść sobie, mimo że fizycznego przycisku do tego nie ma.
I dlatego można tutaj sobie ustawić jako fader. Jeśli byśmy chcieli mieć to jako temp fader, to wystarczy sobie to przenieść w miejsce egzekutora całego z faderem, zmienić sobie na temp fader i po przeniesieniu będzie to już temp fader. Ok. Parę rzeczy, o których w tym przypadku musicie pamiętać. Najpierw priorytety. Dimmerowe FX-y muszą mieć niższy priorytet nad efektami pozycji. Ano dlatego, że przypuśćmy, że mamy tutaj efekt pozycji, tutaj mamy efekt dimmera. Tutaj mamy cue listę z efektami dimmera, cue listę z efektami pozycji, które mają w sobie dimmer, na przykład flyouty. Jeśli tutaj ustawimy jakiś efekt dimmera i tutaj ustawimy jakiś efekt pozycji, to jeśli ten efekt pozycji włączymy, no to on będzie miał pierwszeństwo, ale jeśli zmienimy efekt dimmera, to ten efekt dimmera nam przejmie pierwszeństwo nad dimmerami, a tego nie chcemy. Dlatego efekty dimmera muszą mieć priorytet niski, czyli w tej chwili najniższy, jaki może być, low. Efekty pozycji muszą mieć o jeden wyższy, czyli LTP, nasz standardowy. Tutaj od razu dopowiem, że mamy restart current, czyli jak wyłączymy nasze cue, to włączając wejdzie nam znowu do tego samego cue, zamiast do pierwszego, jak to wygląda standardowo. I jeszcze większy priorytet dla pozycji stomp. Jak pamiętacie, używamy priorytetów low, LTP, high, HTP omijamy, swapa i super. I tym sposobem możemy sobie tutaj regulować zakres naszych na przykład flyoutów. Wybiorę sobie jakiś inny efekt. To działają nam efekty pozycji. Wspomnijmy jeszcze tylko o jednej rzeczy, czyli o przycisku, który nam wyłącza wszystkie efekty pozycji dla wszystkich grup. A pod tym przyciskiem znajduje się nic innego jak stomp efektów pozycji dla wszystkich grup, plus ten nasz kanał DMX Remote od włączania lub wyłączania tych efektów pozycji, tych efektów pozycji i tych efektów pozycji. Jeśli sobie to wyłączymy, jak widzimy, jeśli tu jest podniesione, jeśli sobie włączymy efekty pozycji, jak widzimy, tu nam wskoczyło. Jak sobie wyłączymy, tu nam spada, wyłącza się.
Więc podsumowując, mamy tutaj stompa plus ten kanał efektów pozycji at 0. Możecie się zastanawiać jeszcze, dlaczego ja to mam jako makro, a nie jako zwykłe cue. Jest to to samo co to. Zmieńmy sobie tutaj na toggle. Jak widzicie, działa nam to tak samo. Wyłączmy sobie to tutaj. I jak widzicie, działa nam to tak samo. Więc dlaczego tego nie używam tak? Generalnie wystarczy używać tak, jeśli nie macie znowu tego samego co tu, czyli zapisywanie ustawień. W tej chwili przypuśćmy, że mam zrobione to tak i zapisuję sobie pod A. W tej chwili jak tu sobie wyłączę, zapiszę pod B, to włączając A włączy mi się od razu ten przycisk, włączając B wyłączy się. W przypadku stomp pozycji, w przypadku egzekutora nie wiemy, kiedy on jest wyłączony, kiedy on jest włączony. Moglibyśmy to oczywiście zrobić jako dwa kroki w cue, ale problem polega na jednej rzeczy. Takiej rzeczy, że to makro mogę sobie przesunąć w dowolne miejsce. To sobie przesunę na przykład tu gdzieś i w tej chwili włączając, dalej nam to działa. Jeśli byśmy się odwoływali do konkretnego egzekutora, a przy cue-liście musimy się odwołać do konkretnego egzekutora, to przesuwając to, przestanie nam to działać. A w tej chwili makro odnosi się do konkretnego egzekutora, który jest na jednej warstwie gdzieś tam dalej na ekranach, czyli tu. A to możemy sobie dowolnie przesuwać gdzie chcemy i będzie nam to działać. Jeszcze jedna taka sprawa jest, że gdy sobie to pomnożymy i damy sobie w różne miejsca, to gdy włączymy jedno, widzimy od razu na wszystkich trzech włączenie. Gdybyśmy sobie tak samo zrobili z egzekutorem, to jak widzimy, jeśli włączymy go tutaj, to tutaj się nie włączy i tutaj się nie włączy. W tym przypadku możemy z każdego miejsca w konsolecie tym sterować. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Jak macie jakieś sugestie, uwagi, zapraszam do komentarzy, a ja Was zapraszam do następnego. Cześć.